Ponieważ było tam wiele wody. I przychodzili tam ludzie i przyjmowali chrzest. 24. Nie wtrącono bowiem jeszcze Jana do więzienia. 25. A powstał spór między uczniami Jana a pewnym Żydem w sprawie oczyszczenia. 26. Przyszli więc do Jana i powiedzieli do niego: Nauczycielu, oto ten, który był z tobą po drugiej stronie Jordanu i o którym ty wydałeś świadectwo, teraz udziela chrztu i wszyscy idą do niego. 27. Na to Jan odrzekł: Człowiek nie może otrzymać niczego, co by mu nie było dane z nieba. 28. Wy sami jesteście mi świadkami, że powiedziałem, ja nie jestem Mesjaszem, ale zostałem przed nim posłany. 29. Ten, kto ma oblubienicę, jest oblubieńcem, a przyjaciel oblubieńca, który stoi i słucha go, doznaje najwyższej radości na głos oblubieńca. Ta zaś moja radość doszła do szczytu. 30. Potrzeba, by on wzrastał, a ja się umniejszał. 31. Kto przychodzi z wysoka, panuje nad wszystkimi, a kto z ziemi pochodzi, należy do ziemi i po ziemsku przemawia. Kto z nieba pochodzi, ten jest ponad wszystkim. 32. Świadczy on o tym, co widział i słyszał, a świadectwa jego nikt nie przyjmuje. 33. Kto przyjął jego świadectwo, wyraźnie potwierdził, że Bóg jest prawdomówny. 34. Ten bowiem, kogo Bóg posłał, mówi słowa Boże, a z niezmierzonej obfitości udziela mu ducha. 35. Ojciec miłuje Syna i wszystko oddał w jego ręce. 36. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne, kto zaś nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz grozi mu gniew Boży. 1. A kiedy Pan dowiedział się, że faryzeusze usłyszeli, iż Jezus pozyskuje sobie więcej uczniów i chrzci więcej niż Jan 2, chociaż w rzeczywistości sam Jezus nie chrzcił, lecz jego uczniowie 3, opuścił Judeę i odszedł znów do Galilei. 4. Trzeba mu było przejść przez Samarię. 5. Przybył więc do miasteczka samarytańskiego, zwanego Sychar, w pobliżu pola, które niegdyś dał Jakub synowi swemu, Józefowi. 6. Było tam źródło Jakuba. Jezus zmęczony drogą siedział sobie przy studni. Było to około 6 godziny. 7. Nadeszła tam kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. 8. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta dla zakupienia żywności. 9. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty będący Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem z Samarytanami unikają się nawzajem. 10. Jezus odpowiedział jej na to: o, gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, prosiłabyś go wówczas, a dałby ci wody żywej.
11. Powiedziała do niego kobieta, Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc weźmiesz wody żywej? 12. Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię, z której pił i on sam, i jego synowie i jego bydło? 13. W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: Każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. 14. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskającej ku życiu wiecznemu. 15. Rzekła do niego kobieta, daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. 16. A on jej odpowiedział, idź, zawołaj swego męża i wróć tutaj. 17. A kobieta odrzekła mu na to, nie mam męża. Rzekł do niej Jezus, dobrze powiedziałaś, nie mam męża. 18. Miałaś bowiem 5 mężów, a ten, którego masz teraz, nie jest twoim mężem. To powiedziałaś zgodnie z prawdą. 19. Rzekła do niego kobieta, Panie, widzę, że jesteś prorokiem. 20. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. 21. Odpowiedział jej Jezus, wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. 22. Wy czcicie to, czego nie znacie, my czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. 23. Nadchodzi jednak godzina, owszem już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie, a takich to czcicieli chce mieć Ojciec. 24. Bóg jest duchem, potrzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. 25. Rzekła do niego kobieta, wiem, że przyjdzie Mesjasz, zwany Chrystusem. A kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. 26. Powiedział do niej Jezus, jestem nim ja, który z tobą mówię. 27. Na to przyszli jego uczniowie i dziwili się, że rozmawiał z kobietą. Jednakże żaden nie powiedział, czego od niej chcesz? Lub, czemu z nią rozmawiasz? 28. Kobieta zaś zostawiła swój dzban i odeszła do miasta. I mówiła tam ludziom. 29. Pójdźcie, zobaczcie człowieka, który mi powiedział wszystko, co uczyniłam, czyż on nie jest Mesjaszem? 30. Wyszli z miasta i szli do niego. 31. Tymczasem prosili go uczniowie, mówiąc, Rabbi, jedz. 32. On im rzekł, ja mam do jedzenia pokarm, o którym wy nie wiecie. 33. Mówili więc uczniowie jeden do drugiego, czyż mu kto przyniósł coś do zjedzenia?
34. Powiedział im Jezus, moim pokarmem jest wypełnić wolę tego, który mnie posłał, i wykonać jego dzieło. 35. Czyż nie mówicie, jeszcze 4 miesiące, a nadejdą żniwa? Oto powiadam wam, podnieście oczy i popatrzcie na pola, jak bieleją na żniwo. 36. Żniwiarz otrzymuje już zapłatę i zbiera plony na życie wieczne, tak iż siewca cieszy się razem ze żniwiarzem. 37. Tu bowiem okazuje się prawdziwym powiedzenie, jeden sieje, a drugi zbiera. 38. Ja was wysłałem żąć to, nad czym wyście się nie natrudzili. Inni się natrudzili, a w ich trud wyście weszli. 39. Wielu Samarytan z owego miasta zaczęło w niego wierzyć dzięki słowu kobiety świadczącej, powiedział mi wszystko, co uczyniłam. 40. Kiedy więc Samarytanie przybyli do niego, prosili go, aby u nich pozostał. Pozostał tam zatem 2 dni. 41. I o wiele więcej ich uwierzyło na jego słowo. 42. A do tej kobiety mówili, wierzymy już nie dzięki twemu opowiadaniu, na własne bowiem uszy usłyszeliśmy i jesteśmy przekonani, że On prawdziwie jest Zbawicielem świata. 43. Po 2 dniach wyszedł stamtąd do Galilei. 44. Jezus wprawdzie sam stwierdził, że prorok nie doznaje czci we własnej ojczyźnie. 45. Kiedy jednak przybył do Galilei, Galilejczycy przyjęli go, ponieważ widzieli wszystko, co uczynił w Jerozolimie w czasie świąt. I oni bowiem przybyli na święto. 46. Następnie przybył powtórnie do Kany Galilejskiej, gdzie przedtem przemienił wodę w wino. A w Kafarnaum mieszkał pewien urzędnik królewski, którego syn chorował. 47. Usłyszawszy, że Jezus przybył z Judei do Galilei, udał się do niego z prośbą, aby przyszedł i uzdrowił jego syna, był on bowiem już umierający. 48. Jezus rzekł do niego, jeżeli znaków i cudów nie zobaczycie, nie uwierzycie. 49. Powiedział do niego urzędnik królewski, Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. 50. Rzekł do niego Jezus, idź, syn twój żyje. Uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego, i szedł z powrotem. 51. A kiedy był jeszcze w drodze, słudzy wyszli mu naprzeciw, mówiąc, że syn jego żyje. 52. Zapytał ich o godzinę, o której mu się polepszyło. Rzekli mu, wczoraj około godziny 7 opuściła go gorączka. 53. Poznał więc ojciec, że było to o tej godzinie, o której Jezus rzekł do niego, syn twój żyje. I uwierzył on sam i cała jego rodzina.
54. Ten już drugi znak uczynił Jezus od chwili przybycia z Judei do Galilei. 1. Potem nastąpiło święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. 2. W Jerozolimie zaś znajduje się sadzawka owcza, nazwana po hebrajsku Betesda, zaopatrzona w 5 krużganków. 3. Wśród nich leżało mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych, którzy czekali na poruszenie się wody. 4. Anioł bowiem zstępował w stosownym czasie i poruszał wodę. A kto pierwszy wchodził po poruszeniu się wody, doznawał uzdrowienia niezależnie od tego, na jaką cierpiał chorobę. 5. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat 38 cierpiał na swoją chorobę. 6. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już długi czas, rzekł do niego, czy chcesz stać się zdrowym? 7. Odpowiedział mu chory, Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. Gdy ja sam już dochodzę, inny wchodzi przede mną. 8. Rzekł do niego Jezus, wstań, weź swoje łoże i chodź. 9. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje łoże i chodził. Jednakże dnia tego był szabat. 10. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego, dziś jest szabat, nie wolno ci nieść twojego łoża. 11. On im odpowiedział, ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie, weź swoje łoże i chodź. 12. Pytali go więc, cóż to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? 13. Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. 14. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego, oto wyzdrowiałeś. Nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. 15. Człowiek ów odszedł i doniósł Żydom, że to Jezus go uzdrowił. 16. I dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że to uczynił w szabat. 17. Lecz Jezus im odpowiedział, Ojciec mój działa aż do tej chwili i ja działam. 18. Dlatego więc usiłowali Żydzi tym bardziej go zabić, bo nie tylko nie zachowywał szabatu, ale nadto Boga nazywał swoim Ojcem, czyniąc się równym Bogu. 19. W odpowiedzi na to Jezus im mówił, zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, Syn nie mógłby niczego czynić sam od siebie, gdyby nie widział Ojca czyniącego. Albowiem to samo, co On czyni, podobnie i Syn czyni. 20. Ojciec bowiem miłuje Syna i ukazuje mu to wszystko, co On sam czyni, i jeszcze większe dzieła ukaże mu, abyście się dziwili.
21. Albowiem jak Ojciec wskrzesza umarłych i ożywia, tak również i Syn ożywia tych, których chce. 22. Ojciec bowiem nie sądzi nikogo, lecz cały sąd przekazał Synowi. 23. Aby wszyscy oddawali cześć Synowi, tak jak oddają cześć Ojcu. Kto nie oddaje czci Synowi, nie oddaje czci Ojcu, który go posłał. 24. Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy w tego, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie idzie na sąd, lecz ze śmierci przeszedł do życia. 25. Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, że nadchodzi godzina, nawet już jest, kiedy to umarli usłyszą głos Syna Bożego, i ci, którzy usłyszą, żyć będą. 26. Podobnie jak Ojciec ma życie w sobie, tak również dał Synowi mieć życie w sobie samym. 27. Przekazał mu władzę wykonywania sądu, ponieważ jest Synem Człowieczym. 28. Nie dziwcie się temu. Nadchodzi bowiem godzina, w której wszyscy, którzy spoczywają w grobach, usłyszą głos Jego. 29. A ci, którzy pełnili dobre czyny, pójdą na zmartwychwstanie życia, ci, którzy pełnili złe czyny na zmartwychwstanie potępienia. 30. Ja sam z siebie